To jest ciąg dalszy tego, co zaczęliśmy wczoraj. Jeśli nie oglądałeś tego filmiku z wczoraj, to nie będziesz wiedzieć, o co chodzi w tym ćwiczeniu. Proponuję wrócić do tego poprzedniego filmu, zrobić to ćwiczenie i dopiero po jakiejś chwili, po jakimś czasie dokończyć tym drugim filmikiem. Eee, teraz dla tych, co zrobili. To, co było intencją, to, co było położone jako, ta, jako to coś, to była miłość. I teraz to, co sobie tutaj napisałeś, napisałaś, to, to jest to, co podświadomie, nieświadomie czujesz na temat miłości. To, co odgrywasz na temat miłości. To, co ci się nałożyło jako nakładka na miłość. Więc jeśli to było coś, co było przyjemne, poczułeś, poczułaś coś przyjemnego, no to fajnie. Jak były te trudne rzeczy tutaj a, napisane na tej kartce, no to należałoby z tym popracować. No i właśnie postaramy się teraz to zrobić. Napisz sobie na kartce miłość, tak jak ja mam to tutaj. I możesz położyć tą kartkę na ziemi. Położyć na tą kartkę to, co napisałeś, napisałaś wcześniej, to, co zrobiliśmy wczoraj. Hmm. I stań sobie na to. Stań sobie na to i uświadom sobie, że to, co czułeś, czułaś, to jest to, co masz nałożone na miłość, jako taki program, który mówi miłość to i czuję to, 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 jest mi tak, tak i tak. I pooddychaj chwilę tym tematem, pobądź z tym. Dobra, i pomyśl teraz o jakiejś cyfrze od jeden do pięciu. Czyli jedynka, dwójka, trójka, czwórka albo piątka. Masz? Ok. Te cyfry to są te przestrzenie, które, w których możemy uzdrowić ten temat dzisiaj. Jeśli wymyśliłeś, wymyśliłaś sobie teraz jedynkę, to jest to to, co jest teraz. Czyli to, co obecne jest teraz w twoim życiu i powinieneś, powinnaś przyjrzeć się temu tematowi, co się dzieje w twoim życiu teraz związanego z miłością.
Dwójeczka, przestrzenie rodowe, czyli to, co jest z rodu, to, co płynie jako program z rodu pod tytułem miłość. Trójka to są przestrzenie z dzieciństwa, czyli doświadczenia, które miałem, miałam do tej pory w temacie miłość z dzieciństwa, czyli traumy i to, co tam mi się w głowie zrobiło w tym temacie czy w duszy, w tym życiu. Czwórka to są przestrzenie karmiczne, czyli moje inne życia, moje inne wcielenia. I piątka jeszcze inne. I teraz możesz dać intencję wraz z tą swoją własną przestrzenią. Uświadom sobie, że jesteś w tej jedynce, dwójce, trójce, czwórce czy piątce. I dajesz intencję teraz uzdrowienia tego tematu w sobie. Oddychaj, poczuj serce i zaproś swoją duszę, swoje wyższe ja do uzdrowienia tego tematu teraz w sobie. I teraz rozdziel te dwie kartki. Czyli tak jak one były jedna na drugiej położone, tak połóż, zdejmij tą jedną z drugiej. I stań sobie teraz tylko na kartce miłość. Z taką świadomością, że od teraz to, co jest miłością w tobie, miłość, uzdrowiłeś, uzdrowiłaś w tej przestrzeni, w której ci się to pokazało. Miłość to miłość, nie to, co tam było napisane na tej kartce z wczoraj. I poczuj to. Poczuj, czy jest inaczej, czy jakie to jest. Jeśli potrzebujesz, możesz stanąć jeszcze na tą drugą kartkę, z tą kartkę, gdzie napisałeś, napisałaś to, co wczoraj ci przyszło w tym temacie. I bardzo jestem ciekaw Twojego doświadczenia w tym e, ćwiczeniu. Poproszę Cię o, żebyś napisał, napisała w komentarzu, co Ci się pokazało, jakie to było, albo po prostu na priv do mnie napisz. Jestem ciekaw, jakie to dla Ciebie było. Dzięki serdeczne. Do zobaczenia. Hej.